Gruba dziewczyna została oddana biednemu rolnikowi za karę. Nie wiedziała, że posiadał on tysiące hektarów i pokocha ją jak nikt inny. Jesteś ciężarem, Emilio. Grubym, bezużytecznym ciężarem. Słowa uderzyły o ścianę małego drewnianego domu jak grom. Na zewnątrz chmury przewalały się po szarym pomorskim niebie. W środku unosił się zapach alkoholu. Emilia stała nieruchomo przy zlewie kuchennym, z zaciśniętymi dłońmi. Jej blade policzki były zarumienione, nie ze wstydu, ale z lat połykania każdej obelgi. Myślisz, że znajdziesz faceta, który cię zechce? Zadrwił jej ojciec, lekko się chwiejąc. Miałem szczęście, że znalazłem kogoś, kto cię ode mnie zabierze. Biedny rolnik. Nie chcę pieniędzy, chcę tylko żony. Znikniesz stąd przed zachodem słońca. Emilii zabrakło tchu. Co? Powiedziałem, że dziś wychodzisz za mąż. Będziesz mieszkać na jego ziemi i przestaniesz być moim problemem. Jej wzrok spoczął na małej zaramce na półce. Zdjęcie jej matki. Czas wyblakł kolory, ale uśmiech w jej oczach wciąż lśnił. Emilia miała 10 lat, gdy ją straciła. Mama by ci na to nie pozwoliła, szepnęła. Jej ojciec zaśmiał się gorzko. Twoja matka była zbyt miękka. Zobacz, dokąd ją to doprowadziło. Do grobu. Zanim będziemy kontynuować, prosimy, skomentuj, skąd oglądasz naszą historię. Uwielbiamy wiedzieć, skąd jesteście. Prosimy również o zasubskrybowanie kanału. Kontynuując, szloch wyrwał się z ust Emilii. Poszła do swojego pokoju, chwyciła starą walizkę i cicho spakowała kilka sukienek, szczotkę do włosów i album ze zdjęciami, który wciąż pachniał lawendą. Nie zamieniła z ojcem ani słowa więcej. Wtedy go zobaczyła. Lechosław stał przy starej furgonetce na skraju podwórka. Wysoki, o opalonej skórze i ciemnych oczach spod słomkowego kapelusza. Jego ubranie było proste, ale czyste. Jego postawa była spokojna, ani chętna, ani zawstydzona. Emilia zawahała się, a jej serce biło mocno. Zrobiła krok do przodu, ale ziemia pod nią się zachwiała. Jej sandał utknął na krawędzi luźnej deski. Zachwiała się, a panika przeszyła jej pierś. Wtedy on się poruszył, nie po to, by ją złapać, ale by podejść bliżej. Powoli, z otwartymi i pewnymi rękami, nie dotykając jej, wystarczająco blisko, by być obok. Wszystko w porządku? Zapytał cichym, równym głosem. Emilia spojrzała na niego, mrugając przez łzy. Skinęła głową, potem potrząsnęła, a potem znów skinęła. Nikt nigdy wcześniej jej o to nie zapytał. Nie w ten sposób. Uśmiechnął się blado, szczerze. Jestem Lechosław.
Przełknęła ślinę. Emilia. Nie musisz iść, jeśli nie chcesz, powiedział. Emilia spojrzała za siebie na drzwi. Jej ojciec już się odwracał, nalewając kolejny kieliszek. Znów spojrzała przed siebie. Chyba nie mam dokąd pójść. Lechosław skinął głową, jakby już to rozumiał. Otworzył dla niej drzwi pasażera i cofnął się. Wsiadła, a jej serce waliło, walizka na kolanach jak tarcza. Gdy silnik odpalił, wyjrzała przez okno. Zdjęcie jej matki znów pojawiło się w jej myślach. I po raz pierwszy od dłuższego czasu Emilia zastanowiła się, jakby to było należeć do miejsca, w którym nie jest postrzegana jako zepsuta. Lechosław nie mówił podczas jazdy, ale od czasu do czasu spoglądał na nią, nie na jej ciało, nie z ciekawością czy pogardą, ale z cichym uznaniem, i to jakoś wystarczyło na razie. Furgonetka potoczyła się po wąskiej polnej drodze, złote pola ciągnęły się bez końca pod popołudniowym niebem. Emilia spodziewała się jałowej ziemi i ciszy. Ale to było coś innego. Gdy skręcili, ukazał się dom. Skromna drewniana chata otoczona polami słoneczników, które sięgały po horyzont. Na werandzie delikatnie kołysało się wiklinowe krzesło. Dzwonki wietrzne pobrzękiwały. Nie był wielki, ale tętnił życiem. Lechosław zaparkował i wysiadł pierwszy. Nie otworzył jej drzwi, nie pośpieszał. Po prostu czekał. Emilia poszła za nim, z szeroko otwartymi oczami, wdychając zapach ziemi i polnych kwiatów. Wnętrze domu było małe, czyste, ciepłe. W kuchni nad zlewem wisiały zioła. Na półce z książkami stały tytuły o rolnictwie, poezji, a nawet książki kucharskie. Ten pokój jest twój, powiedział cicho Lechosław, wskazując na korytarz. Emilia weszła. Łóżko, miękka pościel, biurko przy oknie. Poranne światło wpadałoby tam idealnie. Co mam robić? Zapytała. Lechosław oparł się o framugę. Na razie nic. Możesz później pomóc w ogrodzie albo odpocząć. Po prostu bądź. To wystarczy. Nikt nigdy wcześniej jej tego nie powiedział. W następnych dniach Emilia powoli się zadomowiła. Rano podlewała słoneczniki, po południu czytała, wieczorem próbowała gotować. Pewnego wieczoru całkowicie przypaliła zupę. Przepraszam, powiedziała szybko, gdy wszedł Lechosław. Zepsułam. Pociągnął nosem, uśmiechnął się. Pachnie jak moja pierwsza próba, tylko ja prawie podpaliłem stodołę. Ty tylko zwęgliłaś obiad. Zaśmiała się niepewnie.
Stopniowo się zmieniała. Jej ubrania stały się luźniejsze. Już nie ukrywała ramion. Nuciła podczas pracy w ogrodzie. Była cisza, ale był to spokój. Potem przyszedł czas na miodownik. Znalazła przepis w książce Lechosława. Pracowała całe popołudnie. Ale kiedy wyjęła go z piekarnika, środek opadł. Zła, chwyciła ciepłą blachę i wyrzuciła ciasto na kompost. Za nią kroki. Lechosław, nie. To śmieci. Schylił się, odłamał kawałek, ugryzł. Patrzyła na niego wściekła. Dlaczego to zrobiłeś? Przeżuł, a potem powiedział, smakuje prawdziwie. Co to znaczy? Warknęła. To znaczy, że ktoś się starał. Nie jest idealne, nie z cukierni. Po prostu ty kropka. Patrzyła na niego oniemiała. Jej oczy zapiekły. Lechosław dodał, jadłem idealne ciasta. Nie pamiętam żadnego z nich. To zapamiętam. Łzy popłynęły, zanim zdążyła je powstrzymać. Odwróciła się. Lechosław nic więcej nie powiedział. Stał obok niej, gdy wiatr poruszał kwiatami i po raz pierwszy Emilia nie czuła się, jakby została tu zesłana na śmietnik. Czuła się mile widziana. Poranki na farmie nadchodziły łagodnie, z rosą na płatkach słoneczników. Pewnego ranka Emilia stała boso na werandzie, obserwując wschód słońca nad rzędami złotych kwiatów. Ziemia już nie wydawała się miejscem, do którego została zesłana, by o niej zapomniano. Tętniła życiem, a ona wraz z nią. Gotowa pobrudzić sobie ręce? Zapytał Lechosław, pojawiając się obok niej z dwoma słomkowymi kapeluszami w dłoni. Wzięła kapelusz. Dostanę zwrot pieniędzy, jeśli moje kwiaty umrą, zażartowała. Uniósł brew. Pełny zwrot, płatny w przypalonych babeczkach. Emilia roześmiała się pełnym, swobodnym śmiechem, który zaskoczył nawet ją samą. Spędzili poranek na nowej grządce. Lechosław pokazał jej, jak spulchniać ziemię, jak delikatnie wciskać nasiona. Nie za głęboko, nie za płytko. Chcesz, żeby korzenie czuły się bezpiecznie, ale nie pogrzebane. Naśladowała jego ruchy, z rękami w ziemi, słońcem na ramionach. Jej ciało, tak często źródło wstydu, tutaj wydawało się celowe. Jej pełne ramiona były silne, jej szerokie stopy stabilne. Nie przeszkadzała. Była częścią ziemi. Mijały dni i tygodnie. Nasiona wykiełkowały. Emilia nauczyła się podlewać je wczesnym rankiem i mówić do pąków. To pomaga, powiedział kiedyś Lechosław. Może życzliwość ma znaczenie, nawet dla roślin.
Pewnego popołudnia Emilia zauważyła Lechosława przy skrzynce pocztowej, wkładającego do niej grubą kopertę. Nie widział, że go obserwuje. W domu wyjrzała przez okno i patrzyła, jak objeżdża listonosz. Zastanawiała się, czy płaci rachunki, czy pisze do kogoś ważnego, ale nie zapytała. Jeszcze nie. Potem nadszedł dzień, w którym otworzył się pierwszy słonecznik. Był mniejszy niż inne, ale jego płatki były szerokie i nienaruszone, w delikatnym złotym kolorze. Emilia uklękła i objęła łodygę dłońmi. Zasadziła to. Włożyła nasiono, podlewała je, szeptała do niego i zakwitło. Ścisnęło ją w gardle. Uklękła w ziemi, wciąż trzymając kwiat. Łzy napłynęły jej do oczu. To był tylko kwiat, ale był jej. Cichy chrzęst butów sprawił, że podniosła wzrok. Lechosław stał kilka kroków dalej. Wyhodowałam to, szepnęła. Wiem. Nigdy nie myślałam, że potrafię stworzyć coś pięknego. Lechosław podszedł bliżej, kucając obok niej. Nie tylko to wyhodowałaś. Uwierzyłaś w to, nawet gdy wyglądało na nic. To jest najtrudniejsza część. Emilia otarła łzy, zawstydzona, ale uśmiechnięta. Później tego wieczoru zobaczyła ponownie kopertę, tym razem na stole. Była otwarta. Jej wzrok padł na adres zwrotny jakiejś fundacji rolniczej w Gdańsku. Jej ciekawość zapłonęła, ale odwróciła się. Nie wiedziała jeszcze, że Lechosław po cichu przekazywał pieniądze na stypendia dla lokalnych studentów. Wiedziała tylko, że był życzliwy. Był cierpliwy. I widział ją. Tego wieczoru stała przy zlewie. Za nią Lechosław mieszał w garnku na kuchence. Myślisz, że twój kwiat ma imię? Zapytał nagle. Odwróciła się, zaskoczona. Co? Spojrzał na nią przez ramię. Niektórzy nazywają swój pierwszy kwiat. Na szczęście. Emilia pomyślała przez chwilę, a potem uśmiechnęła się. Nadzieja, powiedziała. Lechosław skinął głową. Trafnie. Na zewnątrz wiatr szeleścił w polach słoneczników, a wewnątrz między nimi zaczęło rosnąć coś cichego i stałego, silniejszego niż nasiona, głębszego niż gleba. Zaczęło się jak każdy inny poranek. Delikatny wietrzyk, złote niebo, parząca się kawa. Emilia wiązała włosy, gdy usłyszała chrzest opon na żwirze. Wyjrzała przez zasłonę i zobaczyła za sedana. Wysiadł z niego wysoki mężczyzna w pognięcionej marynarce. Lechosław spotkał się z nim na werandzie, jego wyraz twarzy był nie do odczytania. Emilia obserwowała z okna, coś w sposobie bycia mężczyzny ją niepokoiło. Przedstawił się jako Krystian, stary znajomy. Nie zajmę dużo czasu, powiedział Krystian zbyt gładkim głosem. Tylko kilka pytań do artykułu. Nieoficjalnie, wiesz jak to jest. Lechosław zawahał się, zanim skinął głową.
Emilia przyniosła tacę z lemoniadą. Gdy podawała Krystianowi szklankę, ten grzebał w swojej torbie. Z bocznej kieszeni wypadł złożony wycinek z gazety i wylądował u stóp Emilii. Schyliła się, by go podnieść, ale jej wzrok padł na nagłówek, zanim zdążyła się powstrzymać. Lechosław Majewski powraca, były potentat rolny żyje w ukryciu po skandalu. Jej serce zamarło. Powoli rozłożyła gazetę. Było tam zdjęcie Lechosława w garniturze, ściskającego dłoń polityka. Artykuł wymieniał nagrody, posiadłości, stanowiska w zarządach. Opowiadał o człowieku wartym niegdyś miliony, założycielu jednego z największych funduszy rolnych w regionie, który zniknął z życia publicznego po głośnym upadku korporacyjnym. Emilia nic nie powiedziała. Stała tam, zaciskając palce na papierze, wpatrując się w obraz mężczyzny, który wyglądał zbyt elegancko, by pasować do jej cichej drewnianej kuchni. Lechosław zauważył jej wyraz twarzy. Wstał, a jego oczy były już pełne żalu. Nigdy nie zamierzałeś mi powiedzieć. Jej głos był spokojny, ale odległy. Zamierzałem, powiedział cicho. Ale nie w ten sposób. Agnieszka nic nie powiedziała. Oddała wycinek reporterowi, odwróciła się bez słowa i weszła do domu. W milczeniu spakowała walizkę, ubrania złożone szybko, książki ułożone w nierówne stosy. Zatrzymała się tylko raz, palcami muskając ceramiczny wazon, w którym wciąż kwitł jej słonecznik, teraz lekko zwiędły. Na zewnątrz zaskrzypiały drzwi. Lechosław stał w progu, z kapeluszem w dłoni, z zabutami. Nie wszedł do środka. Emilio, zaczął cichym głosem. Proszę, posłuchaj. Nie odwróciła się. Czy byłam dla ciebie projektem? Nie, powiedział stanowczo. Nigdy tym nie byłaś. Więc czym byłam? Sposobem na uspokojenie twojego sumienia? Historią, którą mogłeś naprawić, gdy twoja się rozpadła? Podszedł bliżej, ale jej nie dotknął. Jesteś pierwszą osobą od dłuższego czasu, która sprawiła, że znów poczułem się jak mężczyzna. Nie jak porażka, nie jak nagłówek. Wtedy się odwróciła, a gniew wezbrał na powierzchni, nie wściekłość, lecz zdrada. Pozwoliłeś mi uwierzyć, że jesteś zwykłym rolnikiem. Jestem rolnikiem, powiedział. Zostawiłem to wszystko za sobą. Ten człowiek z artykułu to już nie ja. Kropka. Oczy Emilii napełniły się łzami. Ale ja pozwoliłam sobie uwierzyć, że wystarczę dla kogoś prostego. Kogoś takiego jak ja? Teraz nie wiem, co jest prawdziwe. Jego głos się załamał. Ty nie jesteś, po.
Emilio, jesteś początkiem. Stała nieruchomo, z na wpół spakowaną walizką, z sercem rozdartym między bólem a nadzieją. Nie zakochałem się w tobie, bo jesteś idealna, powiedział cicho. Zakochałem się w tobie, bo jesteś prawdziwa. Jak ta ziemia. Szorstka na brzegach, ale szczera, zdolna do rodzenia życia tam, gdzie ludzie myśleli, że nic nie może wyrosnąć. Między nimi zapadła cisza, ciężka, ale nie nieżyczliwa. Emilia spojrzała na swoje dłonie, wciąż ubrudzone ziemią z ogrodu. Jej wzrok znów powędrował do słonecznika, jego opadające płatki łapały światło. Nie powiedziała ani słowa, ale też nie zapięła walizki. Następnego ranka cisza między nimi była inna. Nie była zimna, była ostrożna. Emilia nie rozpakowała walizki, ale też jej nie spakowała. Chodziła po ogrodzie, ale jej kroki były wolniejsze, jakby na coś czekała. Lechosław znalazł ją przy tylnym płocie. Mogę ci coś powiedzieć? Skinęła głową, nie podnosząc wzroku. Byłem żonaty, zaczął, lata temu. Miała na imię Elżbieta. Miała śmiech, który potrafił przerwać kłótnię w połowie zdania. Poznaliśmy się na studiach. Wierzyła we wszystko. Zwłaszcza we mnie. Kropka. Zamilkł. Zachorowała 2 lata po tym, jak kupiliśmy tę ziemię. Coś rzadkiego. Postępowało szybko. Próbowałem wszystkiego, ale nic jej nie zatrzymało. Emilii zabrakło tchu. Gdy odeszła, rzuciłem wszystko. Fundację, stanowiska w zarządach, dom w mieście. Przyjechałem tu sam. Myślałem, że znów zacznę coś uprawiać, ale nic we mnie nie rosło. Zrobił powolny krok bliżej. A potem pojawiłaś się ty. Na początku myślałem, że po prostu staram się być przyzwoity, dać ci bezpieczne miejsce. Ale potem przypaliłaś zupę i sadziłaś nasiona, jakbyś szeptała tajemnicę do ziemi. I zrozumiałem, westchnął, a jego głos się załamał. Byłaś pierwszą osobą od lat, która sprawiła, że chciałem zacząć od nowa. Emilia poczuła, jak ściska ją w gardle. Większość życia starałam się nie zajmować miejsca. Myślałam, że jeśli będę wystarczająco cicha, mała, może nie będę takim ciężarem. Jej głos drżał. Ale tutaj czuję, nie wiem. Jakby może nie jestem za duża. Jakby ktoś mógł się zatrzymać i mnie zobaczyć, nie patrzeć przeze mnie. Kropka. Spotkała jego spojrzenie. Jesteś pierwszą osobą, która sprawiła, że poczułam się warta tego drugiego spojrzenia.
Nie było obietnic, żadnych deklaracji, tylko cichy, szczery wybór, by zacząć od nowa. Jako dwoje ludzi, którzy zostali złamani na różne sposoby i jakoś odnaleźli się na tyle cali, by spróbować. Rytm dni zmieniał się powoli. Zainspirowana przez grupę lokalnych dzieci, Emilia zaproponowała weekendowe zajęcia. Słonecznikowe soboty, darmowa zabawa w ogrodzie i pieczenie dla dzieci. Frekwencja ją zaskoczyła. Przyszło kilkanaścioro dzieci. Emilia uczyła ich, jak zagniatać ciasto, odciskać płatki kwiatów w glinie i sadzić nasiona słonecznika. Śmiech wypełniał każdy kąt ogrodu. Pewnego popołudnia pulchna dziewczynka z kręconymi włosami podbiegła i objęła ją. Jesteś największą księżniczką, jaką kiedykolwiek widziałam, powiedziała głośnym szeptem. I najładniejszą. Emilia przytuliła ją mocno. Dziękuję, szepnęła. To chyba najmilsza rzecz, jaką kiedykolwiek ktoś mi powiedział. Jesienne słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając złote światło na rynek miasteczka, przygotowany na coroczny festiwal dożynek. Na środku stała mała drewniana scena owinięta słonecznikami. Emilia weszła na scenę, przełykając ślinę. Spojrzała i zobaczyła znajome twarze. A w pierwszym rzędzie Lechosława, uśmiechającego się z cichym wsparciem. Kiedyś wierzyłam, zaczęła powoli, że ludzie widzą tylko to, czym nie jestem. Niewystarczająco zgrabna. Niewystarczająco mała. Niewystarczająca. Zamilkła. Sadziłam je źle. Za gęsto, za płytko. Byłam pewna, że nie wyrosną. Ale wyrosły, nie idealnie, ale odważnie. Spojrzała na Lechosława. I ja też. Jej głos się ustabilizował. Wciąż jestem okrągła, powiedziała, uśmiechając się teraz. Wciąż nieporadna, wciąż ja. Ale już mi nie przykro. Rosnę. Po jej ostatnich słowach rozległy się oklaski, najpierw ciche, potem narastające. Zeszła z sceny, a łzy napłynęły jej do oczu, ale zanim zdążyła odejść, Lechosław już się poruszał. Wszedł obok niej, ze słonecznikiem w dłoni i bez słowa ukląkł. Na placu rozległy się westchnienia. Lechosław spojrzał na nią, a jego głos był pełny. Powiedziałaś kiedyś, że nigdy nie uważałaś się za promienną. Ale dla mnie, Emilio, byłaś pierwszym słońcem po najdłuższej nocy. Jesteś światłem, które myślałem, że straciłem. Wyciągnął coś małego, delikatnego. To był pierścionek spleciony z miękkich zielonych łodyg z jednym małym kwiatkiem. To z pierwszego ogrodu, który wyhodowałaś, powiedział. Ten, o którym myślałaś, że nigdy nie zakwitnie.
Łzy cicho spływały po policzkach Emilii. Nie mam diamentów, powiedział cicho Lechosław. Ale mam ziemię, miłość i życie, które chcę z tobą budować. Wyjdziesz za mnie, Emilio? Zaśmiała się, dźwiękiem jak światło słoneczne, i skinęła głową, ledwo mogąc mówić. Tak, szepnęła. Tak. Wsunął pierścionek na jej palec. Tłum wybuchnął, a pod baldachimem słoneczników i niebem zmieniającym kolor na bursztynowy, Emilia poczuła się najpromienniejszą kobietą na świecie. Rok później, pewnego wiosennego poranka, złote światło całowało kwiaty. Na środku pola stali Emilia, Lechosław i ich córka, Zuzanna. Jej loki podskakiwały, gdy stawiała pierwsze kroki. Mamo, kwiatek, zawołała Zuzanna. Emilia podniosła ją, a Lechosław objął ich oboje. Pocałował Emilię w skroń i szepnął: dziękuję, że dałaś mi to życie. Uśmiechnęła się, patrząc na Zuzannę, a potem na niego. Dziękuję, że pierwszy mnie pokochałeś. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, gdzie przynosimy potężne opowieści o uzdrowieniu, nadziei i cichej sile, która w nas drzemie. Jeśli podróż Emilii od smutku do słońca cię poruszyła, naciśnij przycisk subskrypcji. Dziękujemy za oglądanie i pamiętaj, czasami ziemia, na której najtrudniej jest stać, jest tą, na której rosną najpiękniejsze rzeczy.